Witam serdecznie, słuchajcie, ogólnie jak widzicie w filmiku jest monet, jak na początku trudno nie zauważyć, masę monet, słuchajcie, z roku od tysiąc osiemset drugiego po tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, tysiąc osiemset, jest tego masę, słuchajcie. Jeżeli dojedziemy trzy tysiące subskrypcji, oczywiście będzie losowany, losowana nagroda, czyli wszystkie monety i nie tylko, bo są jakieś, jakieś zapinki, słuchajcie, znalezione na polu. Sygnet, oczywiście nie jest złoty, jest to sygnet z mosiądzu, yy, grozik, grosik yy, niemieckiego oficera, bransoletka, która została również znaleziona na polu, jakieś plomby. To wszystko będzie dorzucone do monet. I tak, zasady konkursu są proste. Zostawiacie dowolny komentarz pod filmem. Dojeżdżamy trzy tysiące subskrypcji. Odpalam live'a, daję Wam wcześniej znać i będziemy na żywo losować zwycięzcę tych wszystkich monet, a jest ich naprawdę sporo. Są to różne monety z różnego roku, starsze, również monety, słuchajcie, rosyjskie. Yy, teraz Wam pokażę fajną monetkę również, którą tu wyhaczyłem, zobaczyłem. Ta monetka znaleziona została w urodziny mojego syna. Praktycznie dwie takie. Jest dużo tych monet, naprawdę. Jeżeli chodzi o roczniki, to sami widzicie, roczniki są różne, ale są to w zależności od, w zależności od jakiego tam pochodzenia. Są też rosyjskie, niemieckie, jakieś portugalskie, stare monety znalezione ogólnie na polu. Nie wszystkie, bo są też monety w-, zakupione monety na targu staroci, ale wszystkie monety oczywiście są do oddania w konkursie. Czyli tak, zostawiamy łapkę do góry, zostawiamy dowolny komentarz, dojeżdżamy trzy tysiące subów. Ja dodaję post u siebie na YouTube, kiedy, yy, kiedy jest organizowany konkurs dokładnie, w jaki dzień. Jak będzie tylko trzy tysiące subskrybentów, odpalamy live'a i losujemy, losujemy monetki. Praktycznie do wygrania są wszystkie, nie pojedyncze, tylko cały, cała zawartość w takim oto starym opakowaniu. Jak powiedziałem, trzy tysiące subskrypcji, odpalam live'a, dodaję post u siebie na YouTube.
którego dnia, o której godzinie będzie live i będziemy pod tym filmem losować zwycięzcę tych oto monet. Resztę dorzucam rzeczy, dorzucam po prostu od siebie, są to stare rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się to będzie podobać, bo wiem, że są y, osoby, które zbierają monetki, które są kolekcjonerami i na pewno będziecie zadowoleni. Mam nadzieję, że Wam się podoba konkursik i konkursów będzie jeszcze więcej, więc lecimy z trzy tysiące subami. Udostępniajcie filmik. I co? Widzimy się przy konkursie. Piona.